Co jest? Co jest? Przecież strzeliłem ładnie w korzenie. Co ty? Patrz, jak jedziesz, ty psychopato! Ona miała małe! Szybko, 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 bo po nuziach jedno strasznie! Przyjaciel mój nie dojechał, powiedział, gdzie są tu klucze? Poszukaj mego trupa, może znajdziesz je. Aaaa! Wizja w twojej głowie, ty żeś widział moje. Ty żeś widział wizję w głowie, chłopie.
Narwhals, swimming in the ocean, causing a commotion.
Cześć, Kusko. Ciap, ciap, cip, cip. Bang, bang. Umiejętności. Panowie, przerwa. Time, time. O! <laughs> Tak bardzo mi przykro. Przecież mam te strzyka. A! <laughs> To wy jesteście, co cały czas czekają na Half-Life'a 3. W porządku. Bambi! Mały Bambi! To jest jedyne zwierzę, którego nie zabiję. Bambi! Cicho, nie strzelać do mnie! Zygzakiem, ROJSON! Może unikniesz. Dziennik kaprala raju! Kurwa, to brzmi jak żołnierz Roysona, kapłana Zacieszu. Pościg. Nie! Tylko nie ten skór. To nie ja byłam Ewą. <laughs> What the fuck? Wygląda jak Ator. Nie ma innej opcji. Ale myślę, że mogę was poniżyć w inny sposób. <laughs> ROJSON, mamy wrażenie, że to było ciut niepotrzebne. Szukajmy porcja heroiny. Jej! Jungle is massive! <laughs> Jungle is so massive! I can choke! Jungle is massive! Karabinek! Karabinek! Nie taki karabinek, idioto. Dobrze. Pod nosem to czemu nie? Wciągnijmy to! <laughs> Trochę lipka.
I believe I can fly.
<laughs> Słuchajcie, na spokojnie. Czy chodzi o brytyjskich pilotów z legendarnego serialu Alo Alo? Alo Alo! <laughs> Gimper sponsorował serial. Alo Alo! <laughs> Psikuś, kurwa! Dziękuję. Skóra na chura! Na churci to było, człowieku.